Witam Państwa bardzo serdecznie, Bartosz Gruszczyński i zapraszam na piąty odcinek magazynu pierwszej ligi futsalu. W grupie północnej bardzo duże przetasowania w tabeli, dlatego zapraszam Państwa do sprawdzenia, co działo się na polskich parkietach. Magazyn rozpoczynamy spotkaniem Bonito Helios Białystok z Toruńską Akademią Futsalu. Oba zespoły nie najlepiej rozpoczęły ten sezon, dlatego remis w tym spotkaniu nie urządzałby żadnej z drużyn. Mamy 11 minutę tego spotkania. Z kontratakiem wychodzi drużyna gości, dobra interwencja Ulmana, ale jest jeszcze Mateusz Konczalski, który dobija piłkę do pustej bramki i torunianie wychodzą na prowadzenie. W odpowiedzi gospodarze, zagranie futsalówki na prawą stronę boiska, dobra interwencja Zapały, no i tutaj fatalne pudło zawodnika Bonito. To już druga połowa, Ulman, zagranie do kolegi z zespołu, ale jest fatalny błąd, no i nie mógł z tej sytuacji nie skorzystać Filip Mierzejewski, który w taki oto sposób trafia do siatki i podwyższa prowadzenie gości. A to już 28 minuta tego spotkania. Zagranie w środkową część boiska i bardzo dużo walki, ale koniec końców to TAF Toruń wychodzi z atakiem. Świetne zagranie, strzał na bramkę, mamy trafienie. Kacper Zboralski zdobywa bramkę na 3-0 dla gości. A to już 30 minuta tego spotkania. Podopieczni Kamila Ulmana przejmują piłkę pod własnym polem karnym i próbują wyjść z kontratakiem, ale jest przyjęcie futsalówki na połowie rywala. Zagranie do środka, pierwszy strzał zablokowany, dobitka, rykoszet, mamy bramkę i Kamil Domański zdobywa czwartą bramkę dla TAF-u Toruń. Gospodarze wreszcie odpowiedzieli w 31 minucie tego spotkania. Gra z lotnym bramkarzem, świetne rozegranie tej akcji i Mateusz Prolejko zdobywa honorową bramkę dla swojej drużyny. Toruńska Akademia Futsalu wywozi cenne 3 punkty z Białegostoku.
No wiadomo, jest ciężko, tak? Każdy tu liczy na jakieś punkty, trenujemy ciężko na treningach. No widocznie musimy jeszcze czekać, jeszcze ciężej pracować. No staramy się rozmawiać dużo z zawodnikami, to są młodzi zawodnicy i tak jak pan powiedział, gdzieś tam morale ich są w tym momencie niskie, staramy się rozmawiać z nimi. Ja czy trener Sergiej. No co tu dużo powiedzieć, no mówię, mamy, nieźle gramy, mamy sytuację i brakuje tej kropki nad i, no.
Nie ukrywam, że ta pierwsza kolejka się nie użyła pod nas, potem pechowa porażka, w drugiej kolejce, w trzeciej wygraliśmy. Tydzień temu remis w futbalu, więc gdzieś tych punktów brakowało. Nie ukrywam, że potrzebowaliśmy tego zwycięstwa my i Bonito chyba było widać na parkiecie dużo walki, mecz wyrównany, bardzo ostry, ale fair przede wszystkim też myślę i tutaj no, wynik 4-1 może nie tyle co zasłużony, ale sprawiedliwy może.
Mrówka UKS Orlik Mosina cały czas szukała pierwszych punktów w tym sezonie. W piątej kolejce podejmowali na własnym parkiecie LZS Dragon Bojano. Nie minęła jeszcze pierwsza minuta tego spotkania, a Dominik Depta w taki oto sposób otwiera wynik tego spotkania. 2 minuty później gospodarze ruszają z akcją, rajd środkową częścią boiska, strzał lewą nogą, który jednak jest zablokowany, jeszcze podanie wślizgiem do Dawida Śmiłowskiego, który w taki oto sposób kapitalnym uderzeniem doprowadza do wyrównania. A to już 17 minuta tego spotkania. Przy piłce zawodnicy LZS-u Dragon Bojano, świetny zwód na lewej stronie boiska, zagranie w pole karne, a tam jest Mateusz Cyman, który zdobywa bramkę na 1-2. Przyjezdni jeszcze przed przerwą zdołali ukąsić swoich rywali. Wyjście bramkarza do piłki, daleki wyrzut, świetne wznowienie tego kontrataku, ponownie zagranie na dalszy słupek, a tam Mateusz Cyman nie myli się w takich sytuacjach i zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Na tablicy wyników do przerwy 1-3. Druga połowa tego spotkania. Goście cały czas starali się kontrolować wydarzenia boiskowe, przejęcie piłki na połowie rywala i tutaj bardzo dużo szczęścia mieli w tej sytuacji gospodarze. A to już 34 minuta tego spotkania. Kolejna akcja LZS-u Dragon Bojano. Rozmontowali defensywę rywala i w taki oto sposób Dominik Depta ustala wynik tego spotkania. Goście mieli jeszcze szansę na podwyższenie wyniku, ale w tej sytuacji kapitalnymi interwencjami popisał się golkiper Mrówki Mosiny. LZS Dragon Bojano pokonuje Mrówkę UKS Orlik Mosinę 4-1. W Gnieźnie doszło do bardzo ciekawego starcia KS Gniezno AZS UG Gdańsk. Początek spotkania, przyjęcie piłki przez gospodarzy, akcja sam na sam, ale świetnie w tej sytuacji interweniuje Kacper Sasiak. Kolejna szansa dla miejscowych, strzał na bramkę, ale słupek tym razem ratuje zawodników z Pomorza. Kontratak podopiecznych Wojciecha Pawickiego, strzał na bramkę, futsalówka ląduje w samym okienku bramki i Kevin Sidor otwiera wynik tego spotkania. Chwilę później przyjezdni odbierają piłkę w środkowej części boiska, Wardowski schodzi na prawą nogę, wykłada jak na tacy piłkę swojemu koledze z zespołu, dużo zamieszania w polu karnym KS-u Gniezno i Mariusz Sawicki pakuje piłkę do własnej bramki. Gospodarze szukali bramki kontaktowej. Tutaj mamy zejście na lewą nogę, strzał na bramkę i kapitalnie w tej sytuacji dwukrotnie swoją drużynę ratował Kacper Sasiak. Kolejna szansa dla miejscowych, wyłożenie piłki, ale tym razem futsalówka trafia tylko w słupek. Kolejna akcja, tym razem to gdańszczanie ruszają z kontratakiem, zagranie na prawą stronę boiska, strzał na bramkę, jest gol i Iwo Gerle podwyższa prowadzenie przyjezdnych. Gospodarze jeszcze przed przerwą zdołali zniwelować stratę. W tej sytuacji świetnym strzałem z rzutu wolnego popisał się Paweł Kadłubowicz.
Spotkanie nabierało rumieńców, mamy 18 minutę. Świetny zwód Marcina Marcinkowskiego, strzał na bramkę i jest gol, mamy bramkę kontaktową. Wynik do przerwy to 2-3. Druga połowa również przysporzyła nam wielu emocji. Kolejna szansa dla KS-u Gniezno, ale jak w tej sytuacji nie padła bramka, pretensje mogą mieć do siebie tylko i wyłącznie zawodnicy gospodarzy, natomiast w tej sytuacji słupek uratował drużynę gości. Kolejna szansa dla KS-u Gniezno, ale piłka po raz kolejny trafia w obramowanie bramki. Miejscowi byli w tym meczu bardzo nieskuteczni, co mściło się na każdym możliwym kroku. W tej sytuacji Piotr Wardowski zdobywa bramkę na 2-4. Tym razem z autu wznawiają grę gdańszczanie, ale w tej sytuacji piłka trafia tylko w poprzeczkę. 2 minuty do końca tego spotkania zawodnicy z Gniezna próbowali wariantu z lotnym golkiperem, ale w tej sytuacji Piotr Wardowski przyjmuje piłkę w środkowej części boiska i w taki oto sposób zdobywa swoje kolejne trafienie w tym spotkaniu. A to już 39. minuta tego spotkania. Uderzenie, niepewna interwencja Kacpra Stasiaka i Paweł Kadłubowicz zdobywa bramkę na 3-5. Gospodarze mieli jeszcze szansę na zniwelowanie straty, ale w tej sytuacji Kacper Stasiak broni przedłużony rzut karny. Gdańszczanie również mieli szansę z przedłużonego rzutu karnego, ale kapitalną interwencją popisał się golkiper gospodarzy. Gniezno 3, Gdańsk 5. W Szczecinie doszło do bardzo ciekawego starcia Futsalu Szczecin z Wemetem Futsal Klub Kamienicą Królewską. Początek spotkania, gospodarze mają rzut rożny. Wstrzelenie futsalówki w pole karne, piłka poodbijała się pomiędzy zawodnikami Wemetu i Maciej Młyński strzela bramkę samobójczą. W szóstej minucie mieliśmy odpowiedź drużyny gości, zagranie na lewą stronę boiska i Błażej Wenta doprowadza do wyrównania. Gospodarze mieli szansę na odpowiedź. Przejęcie futsalówki w środkowej części boiska. Uderzenie na bramkę, ale piłka po interwencji bramkarza trafia w słupek. A to już 19 minuta tego spotkania i w taki oto sposób Marcin Choszcz zdobywa bramkę na 2-1 dla Wemetu. A to już druga połowa, a konkretnie 22 minuta tego spotkania. Gospodarze w fantastyczny sposób radzą sobie z pressingiem rywala. Kapitalne prostopadłe podanie do Bartosza Sobinka, który mija bramkarza i zdobywa bramkę wyrównującą. Kapitalna akcja drużyny ze Szczecina. Na tablicy wyników 2-2 i podopieczni Piotra Górniewicza rozpoczynają grę od środka boiska. Zagranie na prawą stronę boiska. Próba podania przez środkową część, ale jest strata. Ponownie Bartosz Sobinek uderza na bramkę i Futsal Szczecin w ciągu kilkunastu sekund zdobywa dwie bramki i wychodzi na prowadzenie. Goście szukali bramki wyrównującej, mamy 39 minutę i jak widzimy, drużyna Wemetu z lotnym bramkarzem. Zagranie na prawą stronę boiska, Ihor Dmitriew, potężne uderzenie w dalszy róg i mamy bramkę wyrównującą na tablicy wyników 3-3. Futsal Szczecin remisuje z Wemetem Kamienicą Królewską.
Przenosimy się na południe, gdzie na początek czeka nas spotkanie Gwiazdy Ruda Śląska z AZS-em UEK Kraków. Mamy trzecią minutę tego spotkania, przy piłce drużyna gości. Strzał ze środkowej części boiska, dobre uderzenie Mateusza Mroczki i goście wychodzą na prowadzenie. Ponownie w ataku przyjezdni. AZS UEK na początku tego spotkania zdecydowanie przeważa na parkiecie. Zagranie w pole karne. Jest faul, mamy gwizdek sędziego i AZS UEK będzie miał krótki rzut karny. Jest już gwizdek sędziego. Strzał na bramkę broni Bogdziewicz, ale jest dobitka i Tadeusz Dziarmaga podwyższa prowadzenie drużyny z Krakowa. A to już 12 minuta tego spotkania. Rzut rożny dla drużyny gości. Mocne, płaskie uderzenie i Jakub Ptak zdobywa trzecią bramkę dla AZS UEK Kraków. Gospodarze ruszyli do odrabiania strat. Mamy 16 minutę. Sylwester Gładkowski zagrywa do Mateusza Dynka. Dynek do środka boiska. Podanie do Sylwestra Gładkowskiego. Gładkowski strzał prawą nogą, świetne, precyzyjne uderzenie w dalszy róg bramkarza i Gwiazda Ruda Śląska wraca do gry. A to już druga część tego spotkania. Przyjęcie piłki i gospodarze ruszają z kontratakiem. Grzywaczewski na prawą stronę boiska. Sylwester Gładkowski schodzi do środka. Kolejne świetne uderzenie tego zawodnika i Gwiazda łapie kontakt. W 28 minucie goście zareagowali na wydarzenia boiskowe, ruszają z kontratakiem, dużo przypadków tej sytuacji i Jakub Ptak zdobywa bramkę numer 4 dla akademików z Krakowa. Ale odpowiedź nadeszła kilkadziesiąt sekund później. W taki oto sposób akademicy z Krakowa wychodzą spod pressingu rywala. Rafał Aksamit zdecydował się na indywidualny rajd, uderzył na bramkę, ale Łukasz Bogdziewicz pewnie łapie ten strzał i wykorzystał brak golkipera między słupkami i golkiper Gwiazdy strzela bramkę kontaktową. Mamy 31 minutę. Emocje na parkiecie w Rudzie Śląskiej sięgały zenitu. Gospodarze wychodzą z kolejnym kontratakiem. Zagranie na lewą stronę boiska. Strzelenie piłki w pole karne i w tej sytuacji pechowo Tadeusz Dziarmaga pakuje piłkę do własnej bramki, przez co na tablicy wyników mamy wynik 4-4. Ostatnie słowo należało jednak do drużyny gości. Świetnie rozegrali ten kontratak i Tadeusz Dziarmaga, który chwilę wcześniej zdobył bramkę samobójczą, daje zwycięstwo akademikom z Krakowa. Gwiazda 4, AZS UEK 5. W Gliwicach doszło do starcia na szczycie. KS Sośnica Gliwice podejmowała na własnym parkiecie GKS Futsal Tychy.
Kot Bartosz, numer 15 Stec Juri, numer 19 Hase Jakub, trenerem pan Michał Słonina. I walka.
Ależ pięknie Chyżol!
Chyży!
Dura! Piękne uderzenie! Jeszcze lepsza interwencja Pawła Mury.
Tak jak mówiliśmy, takie odpychanie nie będzie gwizdane.
Ale słupek!
Pięknie!
Jeszcze nie ma bramki! Nie ma gola! A poza tym możecie sobie przewinąć konkretne akcje, tak więc zachęcamy do tego gorąco. Jest Kiełpiński, blisko bramki, jeszcze Chyży. Dobitka, Mizera, raz jeszcze gol! Jabadabadu! Ptyka. Znów to, co widzi sędzia, to, co widzimy my. Śmieja, wybronił, jest bramka, jest bramka!
Śmieja!
Piotrek Pytel z najbliższej odległości dobija piłkę, jest 1-1.
Gol! Tyszanie muszą wrócić do tego, co stosowali wcześniej, czyli atak, pressing i szybkość gry. Tkacz!
Oj, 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 oj!
Kurwa!
Mizera już idzie w sukurs. Jeden z zawodników Sośnicy, ale odzyskują futbolówkę. Tyszanie, nie ma bramki. Piński. Dobrze, Artur Łopatka. Minął przeciwnika.
Pięknie!
Nie ma bramki. Ale doskonale to zrobił. Ojej. Bramkarz daleko do Kosowskiego, ależ zamieszanie, ależ nerwy.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Tutaj nikt już tego zwycięstwa Sośnicy nie zabierze.
Jest!
Mamy to!
Jest! Jest!
Wygrywamy 2-1 z drużyną GKS-u Tychy.
Jest! Dziękujemy wam za to, że byliście z nami. Życzymy wam dobrego wieczoru, dobrego południa.
Sośnica Gliwice wygrywa 2-1 z GKS-em Futsal Tychy, natomiast jeszcze wesołą nowinę ma do ogłoszenia kapitan Sośnicy.
Tutaj nasz speaker, przyjaciel Grzesiu Podeszwa wziął ślub. Na trybunach jest małżonka Daria. Chcemy od całego zespołu wręczyć prezent. Grzesiu, na twoje ręce. Wszystkiego dobrego. I myślę, że dla pary młodej wspólnie zaśpiewamy 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam.
Luxiona AZS UMCS Lublin podejmowała na własnym parkiecie Hejro Rzeszów. Mamy piątą minutę. Mocny strzał na bramkę i w taki oto sposób z rzutu wolnego Łukasz Mietlicki otwiera wynik tego spotkania. Zaledwie kilkanaście sekund później mamy kontratak gospodarzy, zagranie piłki w pole karne i w taki oto sposób Duarte Araujo podwyższa prowadzenie gospodarzy.
A to już 12 minuta tego spotkania i kolejna akcja Luxiony. Dużo przypadków w tej sytuacji, ale koniec końców Jakub Wankiewicz zdobywa bramkę numer 3 dla miejscowej drużyny.
Luxiona AZS.
A to już 19 minuta tego spotkania, przedłużony rzut karny dla gospodarzy. Mateusz Szafrański kontra golkiper Hejro Rzeszów. Mateusz Szafrański nie dał szans w tej sytuacji bramkarzowi i zdobywa bramkę numer 4 dla gospodarzy. Miejscowi jeszcze przed przerwą zdołali dołożyć kolejne trafienie. Dobre podanie z linii bocznej boiska, odegranie futsalówki, świetna wymiana podań w polu karnym rywala i Grzegorz Furalski podwyższa prowadzenie miejscowych. Do przerwy mieliśmy bardzo pewne prowadzenie akademików z Lublina. Przy piłce Eryk Starzyński. Starzyński teraz tutaj zaatakowany w pewnym momencie przez trzech rywali, ale jest strata piłki, kontratak gospodarzy, pewne wykończenie i Jakub Wankiewicz zdobywa bramkę na 6-0. Na parkiecie zaczęło pachnieć pogromem. A to już 22 minuta tego spotkania, rzut rożny dla Hejro, ale jest strata piłki, kolejna kontra gospodarzy, zagranie futsalówki na lewą stronę boiska, strzał na bramkę i Jakub Wankiewicz zdobywa gola na 7-0. Goście cały czas szukali chociażby bramki honorowej, bowiem 7-0 to jest już bardzo duża przewaga. Wstrzelenie piłki w pole karne, dużo przypadku i mamy gola dla drużyny gości. Cezary Zdunek niefortunnie wbił piłkę do własnej bramki. Gospodarze nie zamierzali zwalniać tempa. Tutaj również kolejna akcja Hejro Rzeszów, ale niecelne to wycofanie do swojego kolegi z zespołu. 2 na 1 wychodzą teraz zawodnicy Luxiony. Wyłożenie piłki do Mateusza Szafrańskiego, który nie miał problemów, żeby trafić w tej sytuacji do bramki.
Mateusz Szafrański zdobył.
A to już 28 minuta tego spotkania. Kolejna strata i ponownie z kontratakiem ruszają zawodnicy Luxiony. Mniej więcej tak wyglądał obraz drugiej części tego spotkania. Kolejny świetnie wykończony kontratak i ponownie do siatki trafia Jakub Wankiewicz.
Jakub Wankiewicz, czwarte trafienie tego zawodnika w tym spotkaniu. Luxiona Pro.
Zawodnicy Hejro byli w tym spotkaniu całkowicie bezradni. Tutaj mamy kolejny prosty błąd, przejęcie piłki przed polem karnym, strzał na bramkę i Grzegorz Furalski dokłada kolejne trafienie dla gospodarzy. Pomimo obrazu tego spotkania, goście starali się raz po raz odgryzać swoim rywalom. Zagranie do Eryka Starzyńskiego, ten schodzi na prawą nogę, potężne uderzenie pod poprzeczkę i mamy drugą bramkę dla drużyny gości. To jeszcze nie koniec strzelania w tym spotkaniu. Tym razem futsalówkę w środkowej części boiska przyjmuje Duarte Araujo, pewne wykończenie akcji sam na sam i Luxiona zdobywa bramkę numer 11.
Duarte strzela 11. bramkę.
38 minuta tego spotkania, tym razem gospodarze w ataku pozycyjnym. Zagranie futsalówki na lewą stronę, Szafrański. Szafrański odgrywa po linii swojemu koledze z zespołu. Tym razem zagranie piłki na prawą stronę boiska. Kolejna szansa. Duarte Araujo, świetne podanie lobem do Marcina Wojtaszka, który strzela bramkę numer 12 dla Luxiony. Na tablicy 39 minuta tego spotkania, czyli 2 minuty do zakończenia meczu. Rzut rożny dla gospodarzy.
Zagranie piłki w pole karne, interwencja golkipera, ale jeszcze dobitka Marcina Wojtaszka, który ustala wynik tego spotkania. Luxiona AZS UMCS Lublin rozgromiła na własnym parkiecie Hejro Rzeszów. Spójrzmy jeszcze na komplet wyników w grupie północnej oraz tabelę. Ta w Toruń dzięki zwycięstwu z Bonito Helios Białystok awansuje na 7. miejsce. Tak się natomiast prezentuje komplet wyników w grupie południowej oraz tabela. Na pozycję wicelidera wskoczyła FC Silesia Box Siemianowice Śląskie. Sośnica Gliwice cały czas z kompletem punktów.